Marek, kilka dni zostało do Warsaw Jumping. Powiedz mi, jak twoje nastroje, emocje związane z tą imprezą?
No, jestem miło zaskoczony, bo zostałem powołany do teamu, do czołówki tych zawodników tej imprezy, zawodników polskich. No są to, wiążą się na pewno z tym ogromne emocje, trochę stresu na pewno, występ przed własną publicznością, ale jestem dobrej myśli, no, koń się spisuje dobrze w tym sezonie, jeden, drugi. Także myślę, że no mam nadzieję, że nie zawiedziemy naszych kibiców.
Sam to powiedziałeś, więc powiedz mi, czy ten team to jest team na sukces?
No zawsze. Zawsze. <laughs> Każdy polski team to jest team na sukces. Kwestia tylko tego, czy będziemy w dobrej dyspozycji, czy nasze wierzchowce będą w dobrej dyspozycji. No i na pewno będziemy walczyć, damy z siebie wszystko, postaramy się wypaść jak najlepiej.
A jakie to jest właśnie dla ciebie personalnie uczucie, żeby być w teamie gospodarzem, też we własnym kraju, finał Ligi Europejskiej? Jakie to wrażenia?
To są zawsze duże emocje. No, troszeczkę gramy, udajemy, że już mamy jakiś tam bagaż lat doświadczeń, już wiele występów w teamie, ale są to ogromne emocje, nerwy, które trzeba w jakiś sposób poskromić. Na pewno jakiś stresik się wdziera. No jakoś myślę, że sobie z tym poradzę. No, dam z siebie wszystko, żeby mówię, wypaść z bardzo dobrej strony, żeby kibice byli zadowoleni, żeby mieli po co przyjść i zapraszamy serdecznie oczywiście wszystkich, oby trybuny były pełne i polscy kibice trzymający za nas kciuki, to są, mówię, no, niesamowite wrażenia.
No właśnie, powiedziałeś o kibicach, to chyba ma ogromne znaczenie, nawet dla tak doświadczonych zawodników jak wy, żeby jednak publiczność była dopingowana. To jest niesamowita energia, prawda?
O, to jest niesamowite uczucie. Ja już miałem okazję startować przed własną publicznością w Pucharach Narodów tutaj w naszym kraju i są to wrażenia, emocje, których się nie zapomina.
Trzymamy kciuki, nie możemy się doczekać, no i liczymy na was, żebyście byli i kibicowali teamowi.
Zapraszamy, widzimy się w Warszawie.
Dzięki.